Dobrze, kochani. Podobno mieliśmy jakąś przerwę techniczną, ale to akurat, znaczy przerwę w internecie, no ale to już tak będzie pewnie, że to będzie ból taki tych naszych spotkań, tego naszego łączenia się, że jesteśmy trochę zależni od technologii, ale też dzięki niej możemy być razem. Chciałbym się z wami podzielić takim pewnym słowem, które no, pewnymi myślami i też decyzjami, które już za tym poszły, jakimś rozeznaniem dla wspólnoty teraz na ten najbliższy czas, pewnie też na jakieś pół roku, kiedy nie będziemy mogli się spotykać. I to, o czym będę mówił, to już jest jakiś wynik tego, co jakoś sam też rozeznawałem, do czego mnie Pan Bóg przynaglał, że mówił mi, że jestem odpowiedzialny za wspólnotę i że powinienem to podejmować. Ale też potwierdziły to osoby, które są ze mną w moderacji wspólnoty i dzisiaj jakoś tak chcemy właśnie wszystkim to też ogłosić i zaprosić was. I tak naprawdę niesamowicie się składa, że chciałem się tym podzielić, chciałem to spisać i zajrzałem, jakie są dzisiaj czytania, bo to już było tydzień temu. Zajrzałem, jakie są czytania i po prostu tak się ucieszyłem, kiedy przeczytałem właśnie to czytanie z listu do Filipian świętego Pawła, ponieważ każdy werset tego czytania pasuje do tego, co chcę powiedzieć, więc jeżeli macie Słowo Boże przed sobą, to proszę, żebyście też wzięli, żebyście w nie spojrzeli. To jest list do Filipian, drugi rozdział, wersety 12 do 18. A zatem, umiłowani moi, skoro zawsze byliście posłuszni, zabiegajcie o własne zbawienie z bojaźnią i drżeniem, nie tylko w mojej obecności, lecz jeszcze bardziej teraz, gdy mnie nie ma. Albowiem to Bóg jest w was sprawcą i chcenia, i działania, zgodnie z Jego wolą. Czyńcie wszystko bez szemrań i powątpiewań, abyście się stali bez zarzutu i bez winy, jako nieskazitelne dzieci Boże pośród narodu zepsutego i przewrotnego. Pośród niego jawicie się jako źródła światła w świecie. Trzymajcie się mocno słowa życia, abym mógł być dumny w dniu Chrystusa, że nie na próżno biegłem i nie na próżno się trudziłem. A jeśli nawet krew moja ma być wylana przy ofiarniczej posłudze około waszej wiary, cieszę się i dzielę radość z wami wszystkimi. Tak samo i wy się cieszcie i dzielcie radość ze mną. Oto Słowo Boże.
I rzeczywiście tak odczytuję, że właśnie te słowa bardzo pasują do tego, co chcę powiedzieć i tak w rzeczywistości będę się dzielił takim tym, co mam w sercu, a i też po kolei jakoś analizował to, co pisze święty Paweł. On ten list pisze do wierzących w Filipi, to było macedońskie miasto. On tam gościł podczas swojej drugiej podróży misyjnej. Może pamiętacie, były takie wydarzenia, które no, takie też były opisane właśnie związane z tą wizytą w Dziejach Apostolskich. Najpierw tam głosili Ewangelię z Sylasem nad rzeką, tam kobiety chyba przyszły pranie robić właśnie i słuchała ich też taka bogobojna Lidia, która właśnie przyjęła wiarę od razu nad tą rzeką, oni ją ochrzcili, zaprosiła ich, żeby przez kilka dni też zamieszkali w jej domu, tam też ochrzczony został cały jej dom, jej dzieci. Potem mieli taką przygodę, że szli sobie tam ulicami, też głosili właśnie Ewangelię i chodziła za nimi taka niewolnica, która była opętana przez złego ducha, miała ducha wróżenia i bardzo dobrą kasę robili jej panowie za to właśnie, że wróżyła. No i ona chodziła cały czas i tylko krzyczała, że wie, kim są, więc w końcu się Paweł wkurzył i wyrzucił tego złego ducha, no i ona przestała zarabiać, więc ci właściciele naskarżyli na nich, zaprowadzili ich tam do władz. No i oni zostali, Paweł i Sylas, ubiczowani, wrzuceni do więzienia, zakuci w dyby i w nocy, kiedy siedzieli w tych dybach, tam właśnie uwielbiali Pana, przypatrywali im się inni więźniowie. No i zdarzyło się trzęsienie ziemi, oni wyszli, po prostu opadły z nich te kajdany, wyszli z więzienia, wystraszył się strażnik więzienny, on też się nawrócił, zaprosił ich do domu, potem zostali zwolnieni też tak już oficjalnie z tego więzienia, więc myślę, że tam wielu miał przyjaciół Paweł właśnie w Filipi, ale stamtąd wyjechał dalej, podróżując, ewangelizując. I on, to jest ważne, pisze ten list właśnie kiedy był w więzieniu, kiedy był zamknięty, prawdopodobnie jakieś 10 lat później albo troszkę mniej w czasie innego uwięzienia, ale prawdopodobnie z Rzymu, zamknięty w więzieniu, pisze do swoich przyjaciół, do takich swoich dzieci w wierze, bo nie może się z nimi spotkać twarzą w twarz. I co do nich pisze w 12 wersecie? A przeto, umiłowani moi, skoro zawsze byliście posłuszni, zabiegajcie o własne zbawienie z bojaźnią i drżeniem, nie tylko w mojej obecności, lecz jeszcze bardziej teraz, gdy mnie nie ma. Czyli on czuje, że ta ich wiara, którą on tam zaszczepił, która już przecież od wielu lat tam była ugruntowana i na pewno tam już był taki spory kościół, spora wspólnota, jednak tak czuje, że ta wiara zasiana tam gdzieś może znowu być zachwiana, że jest krucha.
Więc właśnie pisze, że powinni zabiegać o własne zbawienie z bojaźnią i drżeniem. Nawet też nie tylko pisze ten list dla umocnienia, ale też posyła tam swoich wysłanników, bo odsyła im Epafrodyta, to był właśnie też jego uczeń, którego wysłali Filipińczycy z taką dziesięciną swoją, wsparciem finansowym do Pawła, on go odsyła. Zamierza też posłać Tymoteusza, też o tym pisze, żeby właśnie ich umacniali, czyli oni cały czas potrzebowali tego umocnienia. To nie było tak, że ta wiara tam kwitła i tak w naturalny sposób im to przychodziło. Potrzebowali też tego kontaktu z innymi wierzącymi. I no ja tak odczytuję to w kontekście tej sytuacji, w której sami jesteśmy, bo też jesteśmy pozamykani, niektórzy się może czują jak w więzieniu. Nie możemy się spotkać tak jak dotychczas w takiej formie. Oni w ogóle nie mieli internetu, no to mieli tylko listy, więc to jeszcze było trudniejsze. My chcemy wykorzystywać te technologie. I myślę, że też możemy gdzieś się odnaleźć w tym, co czuli Filipińczycy, że kiedy Paweł poszedł, kiedy byli sami, kiedy może nikt nie patrzył, nikt nie zachęcał, nie wiem, nie zwoływał ich w synagodze na modlitwę, na jakieś nauczanie, to tak się troszkę rozleniwili. Trochę trudniej im było się samym zmobilizować. I my też może tak, znaczy myślę, że na pewno każdy z nas gdzieś tam od tego marca tak trochę taką duchową pauzę czasami wrzucał, że może nie trzeba tego, co dotychczas. Zresztą też była dyspensa od mszy niedzielnej, przynajmniej fizycznie w kościele. I no jest trudniej, kiedy się jest samemu, dlatego wspólnota jest nam potrzebna, jest potrzebny ten kontakt. Ale może właśnie to takie trochę duchowe zluzowanie, taką kruchość odczułeś przez to, że tej wiary odczułeś nie przez COVID, tylko może, nie wiem, przez to, że masz daleko do Świerklańca na spotkania, albo nie wiem, masz jakieś po prostu problemy teraz w domu, rodzinne, może jakaś choroba, to cię zatrzymało i to też sprawia, że właśnie jesteś oddalony, jesteś sam. No ale mimo, że my widzimy tą kruchość tych naszych ciał, umysłów, serc, to święty Paweł pisze w 13 wersecie: albowiem to Bóg jest w was sprawcą i chcenia, i działania zgodnie z Jego wolą. Czyli to jest zawsze ta dobra nowina, nie? Kiedy głosimy kerygmat, mówimy o grzechu, to mówimy od razu też o zbawieniu w Jezusie, że Pan Bóg zaradza temu i nawet kiedy okoliczności nie sprzyjają, to kiedy doświadczamy jakoś swojej słabości, swojej niewierności, to Bóg daje łaskę, ma dla nas swoją łaskę. Nie jakoś wymierza kary za te niewierności nasze, ale właśnie przychodzi jeszcze bardziej z łaską.
Dlatego wierzę, że też Duch Święty właśnie przychodzi do nas z zachętą, z zapałem i tak będzie też teraz. Tego chcę się uchwycić. I chcę też zaświadczyć, że właśnie we mnie, w moich zastępcach, tu wspólnoty w Świerklańcu, też Bóg jest sprawcą i chcenia, i działania. I tak będąc już mądrzejsi o ten poprzedni lockdown, kiedy ta przerwa nas trochę zaskoczyła, nie wiedzieliśmy, jak to będzie też długo trwało, jak to będzie wyglądało. Teraz no, bardziej się spodziewamy, że wiemy, jak to będzie. To chcemy jakoś szybciej zareagować. Wtedy w marcu, w kwietniu myślałem, że jakoś każdy sobie poradzi na tyle jakoś jest dojrzałym uczniem Pana Jezusa, że właśnie sobie jakoś poradzi, ale myślę, że sam też tego doświadczałem, różnych pokus, słabości, jakiegoś rozleniwienia, że lepiej sobie wzajemnie pomagać. Dlatego chcę wam powiedzieć, co jakoś chcemy zaproponować, co podejmujemy. No, pierwszą rzeczą jest to, że przechodzimy na tryb spotkań w internecie. Zresztą jest to w posłuszeństwie biskupowi Andrzejowi, który coś takiego zasugerował. I chcemy też zachować to, co było dobre, czyli taki rytm spotkań, czyli jedno spotkanie na tydzień na przemian. Raz małe grupy, raz spotkania i modlitewne, te wspólne, tak jak teraz. I raz w miesiącu spotkanie modlitewne będzie bardziej takie formacyjne, kiedy będziemy też mieli taki film formacyjny z konferencją fajną, a drugie spotkanie takie czysto modlitewne, a pomiędzy tym małe grupki, na których też właśnie będziemy robili formację. Mamy taką dobrą formację w tym roku dla Odnowy Gliwickiej, jak stawać się uczniem Chrystusa. Czy to jest po prostu temat dla każdego z nas i wierzę, że możemy to dobrze wykorzystać. Są bardzo dobrze zrobione filmy, dużo lepiej niż w zeszłym roku. Mieliśmy dużo lepsza jakość, lepiej słychać, jest to bardziej zwięzłe, lepiej zmontowane. Więc będziemy w czasie właśnie spotkania modlitewnego też dzielić się tym filmem, tym nauczaniem, a potem będą małe grupki na ten temat. Jeśli chodzi o małe grupki, to chcemy właśnie, zwrócimy się w najbliższym czasie, albo już czasami animatorzy do was dzwonili, do każdej osoby, teraz mówię do osób, które się jakoś jeszcze czują przynależne tu do wspólnoty w Świerklańcu i też w Kamieniu, ponieważ Święta Rodzina idzie swoim rytmem, mają tam rozeznane, co mają robić. I będziemy po prostu się was pytali, czy chcecie być w małej grupce, bo może już byliście, może jakoś spotkań ostatnio nie było, więc każdego będziemy pytali.
Nie uwierzycie, ile osób jest na liście, jak spisaliśmy, które jeszcze właśnie przynależą tylko do Świerklańca albo do Kamienia. To jest ponad 90 osób. Więc do was wszystkich dotrzemy. Cieszymy się, że nadal jest wspólnota taka duża. To też będzie jakiś taki znak, <laughs> czy żyjecie. I to jest plan do wakacji, bo no myślę, że spotkań nie będzie pewnie takich na żywo gdzieś tam do kwietnia, marca, kwietnia. Ale plan mamy taki formacyjny do wakacji i to każdemu z was chcemy zaproponować. Wiadomo, że trudno się wspólnotę buduje na odległość, ale właśnie te propozycje mają sprawić, że jednak będziemy w jakimś kontakcie ze sobą i też, że będziemy w jedności, że będziemy mieli wspólnotę modlitwy, wspólnotę wyznawanej wiary, wspólnotę życia, którym się będziemy dzielili, wspólnotę konkretnego czasu, który też sobie wzajemnie dajemy. Myślę, że to też będzie fajna okazja, żeby też dowiedzieć się o potrzebach, kto czego potrzebuje, bo taki trudny czas przeżywamy. Jak na to odpowiedzieć? Święty Paweł pisze do Filipian: czyńcie wszystko bez szemrań i powątpiewań. Więc zachęcam, żeby przyjąć tę pomoc, nawet jeżeli jakoś dawno się nie widzieliśmy, nie byliśmy w kontakcie, może nie byłeś na spotkaniach małej grupy, to naprawdę nic nie szkodzi, ale zachęcam, żeby teraz podjąć właśnie to, co jest takie zorganizowane, regularne. I też to czyńcie wszystko bez szemrań i powątpiewań też odczytuję jako taką naukę na to, żeby być posłusznym Kościołowi w tym czasie, żeby też słuchać tego, co mówi papież, co mówi mój biskup. Im jesteśmy też poddani, oni strzegą tego depozytu wiary i nauczania Kościoła. Święty Paweł też pisze, abyście się stali bez zarzutu i bez winy, jako nienaganne dzieci Boże pośród narodu zepsutego i przewrotnego. Między nimi jawicie się jako źródła światła w świecie. No nie muszę chyba nikomu mówić, że żyjemy w czasach teraz zamętu, niepewności, podważania odwiecznych prawd, znieważania świętości. To, co się dzieje wokół, ma na nas wpływ. Może nas niepokoić, może podkopywać jakieś nasze fundamenty, zmieniać nasze poglądy. Myślę, że też każdy z nas jakoś doświadczył teraz takich rozterek, jak reagować, nie wiem, kto tam na Facebooka zagląda, jak się odnieść do tego, co piszą nasi znajomi, a może się z nimi nie zgadzamy, albo doświadczyliśmy też jakiegoś hejtu, że opowiadaliśmy się za życiem.
Jakieś trudności w dyskusji pewnie też doświadczaliśmy, nie wiemy, jak reagować. Dlatego tym bardziej potrzebujemy, żeby być blisko Pana, żeby właśnie słuchać Mistrza i pytać Go, jak być tym światłem w świecie, jak być właściwie Jego takim odbiciem, Jego zwierciadłem, bo to On jest światłem. Więc naprawdę to jest ważne, żeby jakkolwiek się tam duchowo czujemy, żeby troszczyć się o to, co Pan Bóg w nas złożył, co w nas już zasiał, tak jak w tych Filipianach, i nadal się rozwijać, właśnie, żeby być lepiej Jego świadkiem. No krótko mówiąc, żeby nie zgasnąć. Dalej święty Paweł pisze: trzymajcie się mocno słowa życia, abym mógł być dumny w dniu Chrystusa, że nie na próżno biegłem i nie na próżno się trudziłem. W tym czasie tego poprzedniego lockdownu to wiem, że niektórzy z nas dużo czerpali z sieci, że znajdowali dużo dobrych nauczań, że mogliśmy uczestniczyć we mszach na przykład razem z jakimś kaznodzieją, którego lubimy, kiedy głosi, którego słowo nas budowało i to było super. Ale też wiemy, że w sieci jest bardzo dużo rzeczy i bardzo trudno oddzielić wartościowe od śmieci. Nawet taką rzeczywistą prawdę od też tego, co ma tylko pozór prawdy. Wiemy też, że nawet to, że ksiądz coś mówi w internecie, nie świadczy o tym, że mówi w imieniu Pana Jezusa i zgodnie z nauką. Więc jest to trudne i może też powodować jakiś zamęt. Poza tym trzeba też umieć właśnie rozpoznawać, co jest wartościowe, a co nie. Oczywiście możemy sobie też to polecać. Ale może to też wprowadzać pewne zamieszanie, że tak szukamy po prostu jak leci gdzieś tam, coś nam się wyświetli, to tego słuchamy. To niekoniecznie musi dawać taki stały rozwój, nie? I dlatego też zachęcam właśnie, żeby się włączyć w tę formację, którą proponuje nam odnowa naszej diecezji. Też inne wspólnoty też będą to samo robiły, czyli też będziemy z nimi w jedności. Ksiądz Artur, nasz koordynator, to przygotowuje te materiały. Tam są dobrzy mówcy, też osoby, które głosiły na rekolekcjach na Górze Świętej Anny. I to powinna być nasza podstawa, bo tak mi się kojarzy, kiedyś ksiądz Artur właśnie wspomniany tłumaczył, jakby jak reagować na to, że my jako ludzie we wspólnotach dostajemy bardzo dużo różnych propozycji. Tu jest taka konferencja, tu taki kurs, tu taki wieczór uzdrowienia, tu msza z modlitwą o uzdrowienie, tu znowu coś innego. W diecezji co się dzieje gdzieś w okolicy. I ludzie mieli mętlik, po prostu już nie wiedzieli, czy na to wszystko trzeba jeździć, czy można jeździć, <laughs> czy warto jeździć. I on to tłumaczył kiedyś na Radzie Ruchów w Kurii, kiedy byliśmy, wszystkich naszych diecezjalnych ruchów i wspólnot, że Podstawą jest to, co robię we wspólnocie, czyli jakby to powinno być pierwsze. Jeżeli należę do jakiejś wspólnoty, to tam się regularnie formuję, bo tam jest właśnie to, ma jakąś kolejność, 1, 2, 3, jakieś kroki. Jest to regularne, jest to co tydzień, co 2 tygodnie. Jeżeli temu jestem wierny, to wiem, że mam taką bazę. I teraz są pewne wydarzenia, które na przykład nasza wspólnota się angażuje gdzieś lokalnie, no to też się w to włączam. Ale już na przykład w innym mieście coś się dzieje? Niekoniecznie. Tylko wtedy, jeżeli na przykład mam jeszcze taką potrzebę coś dodatkowo uzupełnić, idę właśnie na jakiś kurs, na jakieś rekolekcje, ale to jest coś dodatkowego, ale ta formacja, właśnie to czerpanie ze źródła powinno być we wspólnocie. I też wiadomo, że internet jest takim bardzo dużą konkurencją, bo wiadomo, że tam znajdziemy rzeczy lepsze na przykład niż my mamy, niż my sobie możemy dać. Są lepsi mówcy od nas, są bardziej wykształceni, są lepsi świadkowie, ludzie bardziej zdolni, ale nie zawsze chodzi o to, że tylko trzeba mieć to, co najlepsze. Bardziej liczy się też wierność temu, co jest taką podstawą, co też jest dobre, niekoniecznie jakoś konkurencyjne. Więc dlatego zachęcam was właśnie, żeby to podjąć. Święty Paweł już na końcu tego dzisiejszego czytania pisze takie poważne rzeczy. A jeśli nawet krew moja ma być wylana przy ofiarniczej posłudze około waszej wiary, cieszę się i dzielę radość z wami wszystkimi. Tu chcę powiedzieć o tym, że krwi przelewać nie będziemy pewnie za te nasze spotkania jeszcze, ale może to być jakiś trud, może się musisz zmierzyć z nowymi technologiami, choć pomożemy wam. Już się udawały takie rzeczy w tej pierwszej przerwie w spotkaniach. Wiem, że nawet osoby 60+ i 70+ uczestniczyły w spotkaniach małych grup online, także da się wszystko zrobić i my wam pomożemy. Bardziej chodzi o taką osobistą decyzję, nie? Żeby mieć odwagę właśnie powiedzieć tak, chcę to podjąć, te regularne spotkania, czyli będę co 2 tygodnie na małej grupce, umówię się z animatorem, co 2 tygodnie będę na YouTubie na spotkaniu modlitewnym. Może trudne będzie w ogóle odezwanie się po jakimś dłuższym takim braku kontaktu z nami, ze wspólnotą, ale naprawdę to jakby to niech to nie będzie przeszkodą. Właśnie chcemy naprawdę wszyscy się na nowo zgromadzić. I święty Paweł kończy, a także i wy się cieszcie i dzielcie radość ze mną. Ja kiedy ostatnio mieliśmy właśnie spotkanie moderacji, to słyszałem takie świadectwa, ale nie tylko wtedy, tego właśnie jak błogosławionym czasem był ten lockdown ostatni. Jak właśnie rodziny się zjednoczyły, jak się też zjednoczyły przy Panu Bogu, jak rodzice się zbliżyli z dziećmi.
I słyszę naprawdę o wielu takich błogosławieństwach, że Pan z czegoś złego, Pan Bóg wyprowadził coś bardzo dobrego. I teraz też się cieszę właśnie, że to mówię do was i że podejmujemy to, rozpoczynamy. Ten nasz taki tryb online włączamy, działania wspólnoty, bo wierzę, że właśnie to kolejne takie zawieszenie naszych spotkań na salkach spowoduje, że się bardziej zbierzemy właśnie, zgromadzimy, odnowimy relacje, że teraz odległości nie są żadną przeszkodą, to, że ktoś jest zamknięty z powodu choroby w domu. Właśnie, że to będzie okazja, żeby naprawdę tak w jedności podjąć modlitwę, formację, żebyśmy bardziej byli wspólnotą i wierzę, że w czerwcu uda nam się już być na żywo na naszym święcie, świętowaniu kolejnego roku istnienia wspólnoty. Więc bardzo was proszę, żebyście dawali znać, że żyjecie, odbierajcie telefony od animatorów, jak będą dzwonili i zapraszali do grupek, albo sami dzwońcie, też dopytujcie się o grupki, to bardzo się z tego będziemy cieszyli. Plan, już tak kończąc, jest taki, żeby właśnie teraz jeszcze w ciągu tam tygodnia, półtora do wszystkich się odezwać, zebrać te deklaracje, że chcecie być w grupkach, sformować też nowe grupy, jeśli będą potrzebne. Ci, którzy są już w grupach, mogą być w tych, których byli. I za 2 tygodnie będzie spotkanie modlitewne, pierwsze takie otwierające ten cykl formacyjny właśnie o uczniostwie, o stawaniu się uczniem Jezusa. Wtedy zobaczymy sobie też taki półgodzinny filmik. I potem już ruszymy w ostatnim tygodniu listopada z tymi naszymi małymi grupami. Oczywiście wcześniej to też przećwiczymy, jak to robić, żeby nikt nie miał żadnych problemów technicznych. Także to jest tyle, co chciałem powiedzieć. Zachęcam was, żebyście teraz na czacie, tam na YouTubie, wpisywali intencje tej modlitwy takiej no, wstawienniczej, kiedy modlimy się w różnych intencjach wspólnie, zawsze na koniec spotkania. Teraz jeszcze będziemy modlili się, śpiewali, ale to jest właśnie ten czas, żebyście to napisali, tym bardziej, że wy nas widzicie trochę z opóźnieniem, więc to też musi do nas dotrzeć i potem odczytamy też te intencje na końcu, żeby były dla wszystkich też znane i razem je obejmiemy naszą modlitwą. Jeżeli ktoś już odebrał do siebie, przyjął to słowo poznania, jedno z tych słów, które tutaj też wygłaszałem w czasie spotkania, tych świateł, które Pan Bóg mi dawał, jeżeli zostaliście jakoś uzdrowieni, doświadczyliście tego, to też tam można napisać. Także, a teraz zachęcam was, żebyśmy w tej drugiej części naszej modlitwy prosili Pana właśnie o łaskę, no żeby to słowo, które ja mówiłem, które do nas napisał święty Paweł na dzisiaj dla całego Kościoła, żeby było taką zachętą, żeby rzeczywiście przemieniał nasze serca, żebyśmy byli gotowi, pełni zapału do tego, żeby razem stawać na modlitwie, razem też rozważać Jego słowo. Amen.